Lakierowane meble, plastiki i inne odpady komunalne. To właśnie lądowało w piecach kolejnych trucicieli, których w ubiegłym tygodniu ujawniła Legionowska Straż Miejska. Właściciele dwóch posesji znajdujących się niemal w centrum miasta zostali ukarani mandatami. Truciciele wpadli dzięki czujności ich sąsiadów.
Mieszkańcy widzieli, że na działce gromadzone są stare meble, ktoś znosi, układa je, przygotowywuje do pocięcia, to na 100% do pieca pójdą, a to bardzo toksyczne. Także apeluję jeszcze raz do mieszkańców, zgłaszajcie Państwo do nas.
Bo jak przekonuje komendant Gawkowski, takie obywatelskie donosy są zazwyczaj skuteczniejsze niż rutynowe kontrole.
Skuteczność nasza jest większa, jak mamy zgłoszenia. Wtedy zajeżdżamy, bo tak to mieszkaniec widzi, że na danej ulicy strażnik posesja po posesji idzie, zdąży uprzątnąć kotłownię. Do innego pomieszczenia może te odpady, stare okna drewniane, pomalowane, stare drzwi schować i tego strażnik nie będzie widział, a on dalej może palić, więc tutaj niech mieszkańcy obserwują i nam zgłaszają. Na pewno wtedy skuteczność będzie znacznie, znacznie większa.
Ale tak jak z każdym, także i z informowaniem służb należy zachować umiar. Nie każdy bowiem czarny dym świadczy o tym, że w piecu są spalane śmieci.
Zgłaszanie na przykład, że przez komin wydostaje się dym, to jest niewłaściwe, bo generalnie węgiel dymi przy spalaniu, więc tutaj bym apelował, że jeżeli jest podejrzenie, że coś toksycznego, że spalane są odpady, wtedy, żeby po prostu nie nękać niewinnych ludzi, bo były przypadki zgłoszeń, że para taki dym idzie, a zajeżdżamy, a tam jest instalacja gazowa, gaz, piec gazowy, więc to już skrajny przypadek, że tak powiem, niepotrzebnego zgłaszania. Tu apelowałbym, obserwacja, sąsiad dużo widzi.
Jak do tej pory strażnicy miejscy skontrolowali kilkaset posesji na terenie miasta. Ujawnili i ukarali 7 trucicieli. Przypominamy, że za spalanie w domowych kotłowniach niedozwolonych rzeczy można zostać ukaranym mandatem w wysokości 500 zł.